Twoje oblicze, pierwociny ziół, kwiatów, wodę pędy zbóż. Zachowaj je od zniszczenia, aby wzrastały, radowały oczy i przynosiły jak najdoskonalszy plon i mogły cieszyć zdrowie ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nas niosących pełne naręcza dobrych uczynków przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica w niebo wzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Błogosławieństwo, umocni wszelkie dobro. Dziękuję cechowi mrzygłodzkiemu też za pomoc nam przy tej kapliczce i teraz w dzisiejszej uroczystości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie głosem śpiewają, a śpiewają. Słowisz Tobie wdzięcznym głosem śpiewają, a śpiewają. O Maryjo, Maryjo, nasza pomoc jedyna, kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje, tak raduje. Kto Ciebie ma, ten Matko, Matko, bądź z nami każdy czas. Tkliwe Twoje oczy, i nieustannie Ratuj nas. Gdy cierpienia czas, pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas, pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Te oczy jakże łaskawe są, pociąga słodycz z nich Twoja. Ufamy mocno, że ulżysz łzom kościele, w jasnogórskim Twym kościele. Skąd opieka na kraj płynie, z Tobą Polska nie zaginie. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska, Matko Boska, Królowo Polska, Maryja, Ave Maryja, Zdrowaś. Renatka dziewczynka szła po drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg tak wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.